A więc witamy w dzisiejszym dniu e, majówki. Przygotowujemy śniadanko tutaj. E, proszę tutaj może kolega powie, od czego zaczynamy.
Ja tutaj w międzyczasie, zanim zaczęliśmy, rozgrzałem bardzo mocno tłuszcz. Zacząłem od dodania kiełbaski, proszę bardzo, tutaj tak ładnie wygląda. Najpierw kiełbaska, żeby się przyrumieniła. Na rozgrzaną kiełbaskę, jak już powolutku, że tak powiem, dochodziła kiełbaska, dodałem wcześniej przygotowaną i pokrojoną cebulkę. Cebulka, proszę bardzo. Teraz czekamy, aż się tak ładnie zeszkli. Tutaj kolega przygotował już porcję jajek.
Tak, w między, w międzyczasie tak, my zrobimy tutaj porcję jajek, wiadomo, e, sól, pieprz, e, jak kto woli można jeszcze dodać e, na przykład e, troszeczkę cebulki, aha, nie, cebulkę mamy tutaj, ale mleka można, można dolać, my mleka na razie nie dolewamy. E, w międzyczasie e, przygotowałem tutaj, jak widać, e, po prostu e, ogórek i pomidor. Za chwileczkę to wszystko po, posolimy, poukładamy i po prostu będziemy przygotowywać się do trzeciej porcji e, śniadanka.
Także kuchnia dzisiaj pracuje pełną parą. Mamy tutaj panią z boku, może troszeczkę pani zobaczyć. Uwaga, gorące, gorące, kieł, ale kiełbaska chyba już doszła.
Prawdziwy, prawdziwy przychodzę.
Chyba już doszła, proszę uważać.
Tak. Jak, jak pani smakuje, jak pani ocenia nasz wyrób?
Pyszna.
Bardzo dobrze.
No to...
E, chciałem zaznaczyć w ogóle, że program Gotuj z V K P cieszy się bardzo dużą oglądalnością, więc myślę, że, że duża rzesza naszych e, widzów skorzysta z naszego przepisu i no po prostu będzie przygotowywała wspólnie takie śniadanka.
Ja już tutaj cebulka, prawda, również doszła.
Cebulka?
Jeszcze przed ostatnim przelaniem całej, wszystkich jajek tutaj dokładnie wymieszać.
Ja jeszcze tutaj pokroję jednego pomidorka pokroję, żeby
Jeszcze jedno będzie.
Aha, no dobra.
tutaj przygotować wszystkim, żeby później nie było problemów technicznych, jak to mówią.
I tak jak mówiliśmy, najważniejszy jest porządek na stole.
Tak, porządek.
Musi być czysto na stole, bo inaczej nic nie znajdziemy, zagubimy się, nastawiamy i potem nie ma gdzie tego przestawiać, także już tutaj troszeczkę ogarniam. Nie ma u nas jak u niektórych, w niektórych konkurencyjnych, prawda, stacjach, że wyciągamy, wyciągamy, prawda, goro, gotowe danie spod lady.
Tak, M M M na przykład, tak.
Nie.
Tak, tak, nie. U nas jest wszystko na żywo, ża- bez żadnego montażu.
U nas wszystko robimy od A do Z.
Tak, co prawda ja tu teraz pokroiłem ogórka i, i pomidora, teraz y, solimy. Y, trzeba zwrócić uwagę na to, iż nie każdy, nie każdy e, preferuje sól na ogórkach czy pomidorach, więc tak troszeczkę e,
Tylko nie tak dużo. Ale pomidorka też.
Umiarkowanie.
umiarkowanie pieprzu i umiarkowanie e, soli. Co prawda, tak. E, w sumie czas antenowy dobiega już końca.
Zdamy relację w następnym odcinku, jak jajecznica się udała.
Tak, a więc cóż, życzymy smacznego i zapraszamy na kolejny odcinek Gotuj z V K P. Dziękujemy.
Dziękujemy.